No witajcie. Dzisiaj tak nietypowo, bo na blacie, nie na samochodzie, bo stwierdziłem, że nie będzie sensu, będzie to spadało, a rozebrałem to dla Was specjalnie, pokażę Wam, jak to wygląda w środku. To jest filmik, część druga, nawiązująca do ciężkiego odpalania przy instalacji LPG. Jakie miałem z tym problemy, w końcu rozwiązane. W tamtym filmiku możecie w pierwszej części sprawdzić, jak zdiagnozować, jak dojść do czego. No i dobra, do przodu. Jak już sprawdzicie, że Wam nie przepuszcza membrana w parowniku, że Wam nie przepuszcza czujnik ciśnienia, pozostają wtryski. Też nie wierzyłem, jak wtrysk może puszczać. Dużo filmików na YouTubie znalazłem, że jak się czyści wtryski. I teraz po rozebraniu tych wtrysków, wszystkich czterech, stwierdzam, że chyba raz na jakiś czas trzeba by było je wyczyścić. Bo rozebranie tego to jest bajecznie proste. Zaraz Wam pokażę co i jak. W moim przypadku, słuchajcie, dwa wtryski się zatarły, a że to chodziło. Chodziło, jeździło. Tylko jedną przyczyną, jaką było, to jak się trochę na gazie pojeździło, to ciężko było później odpalić na benzynie, dopóki auto nie oczyściło sobie kolektora ssącego. A zaraz dojdziemy do przyczyny. Macie tutaj jeden cały jest złożony w oryginale. Firma, zaraz Wam się pokażę, AC. Tak to wygląda. Tu jest dostarczany gaz. Otwiera się elektromagnesem taki tłoczek i przepuszcza tędy do kolektora ssącego. I teraz mam nadzieję, że trafię w któryś, ten co już był najgorszy. No, odkręcacie te śrubki, blaszkę. To zwalamy. I tu jest główny winowajca. To jest cały elektromagnes. Proste. Sprężynka odpychająca. I zobaczcie, jak wygląda tłoczek. Widzicie? Czegoś tu brakuje, nie? Tu jest gumka zamykająca i otwierająca dolot gazu, wtrysk gazu do kolektora ssącego. Zastanawiam się, gdzie jest reszta tego. Tu jej nie było. Pewnie przepaliło auto. Zaraz Wam pokażę dobry, jak powinien wyglądać. To jest jeden, co przepuszczał.
O, drugi, tak samo. Patrzcie, jak pozacierany. Nie wiem, czy to widzicie. Brakuje tutaj parę setnych milimetrów. Tu już tu też część jedna odpadła, druga już uciekała. Dobra, może ten będzie dobry. Czyli już tymi dwoma zszedł sobie gaz na cylindry i było ciężko. O, tak powinny te dwa wyglądać. Ale nie wyglądały. Widzicie? Jak już zdążyłem się pobrudzić? Już zdążyłem się pobrudzić. Teraz zobaczymy. No przecież dlaczego się powinno pobrudzić? Są dwa filtry. Powinni przefiltrować, prawda? Teraz zobaczmy, jak te tło cylinderki wyglądają w środku. <laughs> Tak wyglądają. Nic dziwnego, że to się zaciera. To przejechało 4 lata, 100 tysięcy kilometrów. Nigdy nie było czyszczone, zaglądane. Zobaczcie. Nieźle, nie? I o dziwo naprawdę chodził lepiej na gazie niż na benzynie. A sami widzieliście, jakie są te tu... O! Tak wyglądają wtryski w środku. Więc te filmy, co są na YouTubie o czyszczeniu wtrysków, to chyba na coś są potrzebne. Bo kto z nas zagląda do wtrysków? Dopiero jak się rozlecą, nie? Tak to wygląda. Pokażę Wam jeszcze raz. Macie tu przykład. Jak je normalnie wytarły. Że już odpadały kawałki, już znikały. Tak się to wszystko wytarło. Tylko na tych dwóch. Te dwa były dobre. Zobaczcie, też już nie ma kawałka. Tak wytarte. A tak jest dobre. Też już zaczyna, widzicie, tu się przycierać. Też się już przycierały. O. No i teraz autko jeździ. Odpala za każdym razem. I tyle. Trzymajcie się i do następnego.